Jeżeli chodzi o Zakład Aktywizacji Zawodowej, to pomysł rodził się już kilka lat. Zakład został otwarty w tamtym roku. Tutaj pracuje trzydzieści pięć osób. Oprócz tego no, około dwadzieścia osób ma zatrudnienie, bo są terapeuci, psychologowie, rehabilitanci. No jest kierownik tego Zakładu Aktywizacji Zawodowej, pan magister Piotr Wojtas. I dla mnie to jest naprawdę idealne rozwiązanie dla tych osób niepełnosprawnych, bo nikt nie będzie mówił, że trzeba dawać osobom niepełnosprawnym pieniądze. Oni se sami zapracowują na środki do życia, dostali ode mnie wędkę i sami se po prostu łowią ryby. Tutaj w tym ośrodku no, są ludzie z całego prawie regionu, do, przyjeżdżają do pracy i w związku z tym jest to ogromna, ogromna satysfakcja. O dalsze plany to ja ciągle mówię, no ostatnio został otwarty ten ośrodek na stwardnienie rozsiane, gdzie przyjeżdżają już prawie ludzie z całej Europy, Polski i z całego regionu. Jest to promocja całego regionu, a także i Polski, i Europy. No następne plany to jest, moim marzeniem jest otwarcie ośrodka dla ludzi z autyzmem. Sprawa następna, no wiemy, że społeczeństwo się także starzeje, no trzeba pomyśleć coś o zolach, o ośrodkach dla osób starszych, ale to jest jeszcze kwestia przyszłości. Tak, no zdecydowanie tak, bo to już wszystkie gazety, no gazety ogólnopolskie, nawet i europejskie piszą, że Stróże to jest stolica Polski osób niepełnosprawnych i z tych maleńskich Stróż no, wyszła ogromna promocja osób niepełnosprawnych, bo największym sukcesem moim jest to, że rodzice przestali się wstydzić własnych dzieci czy ludzi chorych, no bo jeżeli ktoś jest taki silny bohater, to niech przyjdzie na hospicjum, niech zobaczy, jak ludzie cierpią. Każdemu się wydaje, że jest wieczny, jest nietykalny, a przychodzi moment, że trzeba zdać świadectwo z włodarstwa swego. I naprawdę no ja się ogromnie cieszę, że te Stróże są stolicą Polski osób niepełnosprawnych i, i osób w potrzebie.